Siemano, widzę w naszym dzisiejszym shorcie na kanale Aleks i Franek Kuchnia. Dzisiaj będziemy testować nowe tymbarki, takie e, chyba to jest ja o smaku jagodowym lub borówkowym.
No, podcast.
Znaleźliśmy je w Żabce bodajże za, za dwa osiemdziesiąt, czy tam przy zakupie dwóch sztuk to dwa pięćdziesiąt.
Dwa, dwa pięć, dwa pięćdziesiąt.
No więc przechodzimy do testowania.
<clears throat> Już otworzyliśmy nasze
Już tymbarki.
tymbarki, czyli potki z Fortnite'a.
W ogóle to wygląda jak podcast Fortnite'a. No więc będziemy testować.
No właśnie teraz testujemy. Jak oceniamy?
Dobra, no to po pierwsze jest słodkie.
To na pewno.
Um, czuć ten smak jagody czy tam borówki, nie znam się na tym, nie odróżniam w ogóle tego od siebie.
I na, moja ocena to jest dziewięć na dziesięć.
Um, ma taki wyrazisty smak jeszcze. Ładny kolorek. Daję temu osiem i pół na dziesięć.
Ja dziewięć, bo mogło być mniej słodkie.
Smaczne po prostu. No tak. No i jak chcecie coś napić się tak po prostu tanio, ale dobrze, no to możecie sobie to kupić po prostu w Żabce. Dobra, więc na dziś to tyle. Yo.